Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was do kuchni Obżarciucha na sałatkę z cukinii na zimę. Jest to jedna z naszych ulubionych sałatek z cukinii do słoików. Taką sałatkę robię od kilku sezonów niezmiennie. Jest przepyszna i pasuje jako dodatek do wielu obiadów. Polecam Wam ten przepis. Do przygotowania sałatki z cukinii na zimę potrzebuję młodą zieloną cukinię, cebulę, papryki, sól, ocet spirytusowy, cukier i przyprawę curry. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to Was do tego zachęcam. Kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Cukinii odcinam oba końce, cukinię kroję w plasterki. Do przepisu wykorzystuję młodą zieloną cukinię, taką, która ma miękką skórkę i ma nieprzerośnięte gniazdo nasienne. Dzięki temu do sałatki na zimę nie muszę cukinii obierać i wydrążać nasion. Do przepisu wykorzystam 1,5 kg cukinii. Ja używam cukinię zieloną, ale jeżeli macie, możecie też wykorzystać cukinię żółtą lub możecie pomieszać cukinię zieloną i żółtą. Cebulę kroję w piórka. Do przepisu zamiast dwóch wykorzystam 5 cebul, bo moje cebule są małe. Pokrojoną cebulę przekładam do garnka z cukinią. Z papryk usuwam gniazda nasienne i kroję je w krótkie paski. Do przepisu wykorzystuję papryki czerwone, ale jeżeli chcecie, żeby sałatka była bardziej kolorowa, to możecie wykorzystać papryki w różnych kolorach. Paprykę przekładam do cukinii i cebuli. Do pokrojonych warzyw wsypuję 1,5 łyżeczki soli. Warzywa mieszam. Warzywa odstawiam na 2 godziny, żeby puściły sok. W międzyczasie warzywa najlepiej przemieszać. 2 godziny minęły, przygotowuję zalewę. Do garnka wlewam 3/4 szklanki octu 10% i wsypuję 1 szklankę cukru. Dodaję 1,5 łyżeczki przyprawy curry. Składniki na zalewę mieszam i zagotowuję. Gorącą zalewę wlewam do warzyw. Z warzyw nie odlewam powstałego soku. Warzywa z zalewą mieszam.
Warzywa razem z zalewą przekładam do słoików o pojemności 500 ml. Słoiki z sałatką uzupełniam zalewą spod warzyw. Słoiki z sałatką zakręcam i będę je pasteryzowała na mokro. Słoiki ustawiam w garnku, nic pod nie nie podkładam i zalewam wodą do około 3/4 wysokości słoików. Słoiki z sałatką będę pasteryzowała na średniej mocy palnika przez 10 minut od momentu zagotowania się wody. Zapasteryzowane słoiki z sałatką wyjmuję i pozostawiam do wystygnięcia. Zimne słoiki zanoszę do spiżarki. Zimą takie sałatki do obiadu są jak znalazł. A Wy robicie takie sałatki na zimę? Może macie swoje sprawdzone przepisy? Podzielcie się nimi w komentarzu. Spodobał Ci się przepis? Daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Po więcej smacznych przepisów zapraszam na mój kanał i bloga Obżarciuch. Chcesz być na bieżąco? Subskrybuj kanał Obżarciuch.